Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony ponownie Przemek Staroń. E, już ostatni raz w tym tygodniu, zobaczymy się dopiero w poniedziałek. E, chciałbym po pierwsze powiedzieć, że oczywiście, mm, jak zawsze, jeden, czyli fun fact o mnie, dwa, parę słów wiedzy, trzy, zadanie, tak jak jest e, niemal cały czas, tak będzie też dziś. Kochani, e, jeżeli chodzi o fun fact dotyczący mnie, to ja to połączę może najpierw z hasłem, zadaniem, które zostawiłem wczoraj na koniec, mianowicie zapytałem was, co może być jeszcze dwanaście. No i w ogóle mega, <laughs> mega fajne wasze odpowiedzi. E, dwunastnica mnie po prostu położyła na łopatki, naprawdę serio. Bardzo dziękuję i za wszystkie pozostałe w ogóle o, o tych tam dwunastu potrawach i ja to muszę jakoś, kurczę, chyba zebrać. Natomiast fun fact o mnie, jaki jest to taki, że ja zawsze lubiłem w ogóle tak zastanawiać się nad tym, właśnie jak bardzo symboliczne są liczby w naszym życiu. Nie? I mnie zawsze fascynowała liczba trzynaście. Dlaczego w ogóle, co ona jakby takiego powoduje, że ludzie jakoś mają wrażenie, że jest pechowa. I powiem szczerze, że dużo się po prostu o tym dowiedziałem. Dowiedziałem się, że istnieje coś takiego jak triska i dekafobia, to jest lęk przed liczbą trzynaście, taki irracjonalny, że ona w ogóle przynosi pecha i tak dalej. I, i, i bardzo, nie ukrywam, mnie fascynowało to, jak ludzie do tego podchodzą, jak w niektórych krajach na przykład unika się numeracji, gdzie jest liczba trzynaście, na przykład, nie wiem, jest dwunaste piętro i potem czternaste. No i jakby ten fun fact o mnie jest taki, że ja interesując się tym, jednocześnie y, zacząłem się zastanawiać, a gdyby tak po prostu właśnie trochę, wiecie, zmienić spojrzenie, przełamać schemat i po prostu zacząć się naprawdę jarać tą liczbą trzynaście, na przykład jak przychodził trzynasty piątek, nie? To po prostu zacząłem sobie myśleć, a może po prostu właśnie to jest szczególnie szczęśliwy dzień. I co jest najciekawsze, od kiedy zacząłem tak myśleć, no okazało się, że trzynastka jest naprawdę cudowną, szczęśliwą liczbą. Więc myślę sobie coś takiego, że yy, bardzo to polecam. Istnieje w psychologii coś takiego jak mechanizm samospełniającej się przepowiedni. E, no i właśnie z nim mamy tutaj do czynienia. Kochani, yy, jeżeli chodzi o punkt drugi, to ja chcę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że w tym tygodniu udało nam się zrobić sporo a propos kreatywności, a propos łamania schematów, a propos też kontekstu szkoły, która jak się okazuje średnio ma cokolwiek z tym wspólnego. I ja sobie tak pomyślałem, że super jest zakończyć ten tydzień no, czymś, co, co jest takie, powiedziałbym, par excellence, czyli w najwyższym stopniu powiązane z kreatywnością i też z naszym życiem, mianowicie jak ta kreatywność w ogóle odnosi się, jeżeli chodzi, znaczy w sensie przekłada się na sukcesy. I chciałem powiedzieć, że często spotykam się z takim stwierdzeniem, że kreatywność to jest w ogóle dar bogów, czy Boga, czy losu, czy w ogóle, nie wiem, matki natury.
I to mają tylko niektórzy. No, jest rzeczywiście takie coś zakorzenione w nas, natomiast chcę podkreślić, że psychologia już dawno się z tym uporała. I stwierdziła, że kreatywność, czy też twórczość, bo w zasadzie możemy tego używać zamiennie, może mieć jakby dwa typy. Jeden typ to jest taka twórczość, która rzeczywiście zmienia świat. Tak? To jest twórczość Marii Curie Skłodowskiej, <clears throat> przepraszam, Leonarda da Vinci, Alberta Einsteina i tak dalej. Natomiast jest jeszcze drugi typ twórczości, który może obiektywnie świata nie zmienia, ale on zmienia, w zasadzie zmienia świat, tylko że ten nasz, tak? To znaczy chodzi o to, że no może Nobla się nie dostanie, może, może człowiek nie zapisze się w Księdze Rekordów Guinnessa i tak dalej, nie wymyśli jakiegoś nowego paradygmatu w nauce, nie stworzy jakiegoś mega wow odrębnego kierunku w sztuce, ale jego życie ulegnie zmianie, życie jego bliskich i po prostu <clears throat> będzie jakby dużo łatwiej mu się żyło i przyjemniej i bardziej sensownie. I tak naprawdę chodzi o to, że dokładnie, dokładnie ta twórczość jest możliwa w naszym życiu i e, twórczość jest przede wszystkim właśnie takim pojęciem egalitarnym, tak? Czyli jakby każdy może, każdy może być kreatywny, bo kreatywność jest cechą myślenia, bo możemy ją ćwiczyć właśnie tak jak, no powiedzmy, mięsień. E, I ta kreatywność, która pojawia się w naszym życiu, e, która polega na innym spojrzeniu na problemy, które nas trapią, na szukaniu rozwiązań, to jest clue, tak? I ja tak się bardzo zastanawiałem, no dobra, no ale to my nie wiem, nie możemy się inspirować wybitnymi postaciami. Oczywiście, że możemy. Zwłaszcza, że tak naprawdę, jak się okazuje, często te wybitne postacie, one tak de, de facto, to one po prostu no, poniekąd w jakimś sensie im się udało. Akurat im na przykład, nie wiem, coś opatentować, a ktoś powiedzmy już na to wpadł, więc no, też warto jakby mieć tą świadomość, tak? I, i że, że, że może niekoniecznie to jest tak, że po prostu ktoś był obdarzony jakimś szczególnym darem. Nie, ci ludzie, e, oni mieli takie jakby szczególne kompetencje poznawcze czy, czy osobowościowe, ale takie też, które je ćwiczyli. I jest taka jedna książka, którą w ogóle uwielbiam, kupiłem ją sobie w Londynie. Ona się nazywa How to Think Like an Absolute Genius. E, jak myśleć po prostu jak taki totalny geniusz. Co jest w niej super, to to, że ona pokazuje tak de facto, ja w ogóle bardzo lubię to, jakby pracować z maturzystami, nie tylko na tej książce, ona pokazuje różne takie cechy naszego myślenia czy naszego zachowania, które szczególnie widać u osób wybitnych, które znamy z historii. Na przykład mamy rozważaj poszczególne kolejne rozwiązania. I tutaj przykładem jest Thomas Alva Edison. Czy na przykład wyobraź sobie niemożliwe. I przykładem tutaj jest John Lennon. Łącznie z ćwiczeniami. Naprawdę super, bo ja zawsze mówię, że fajnie się o czymś dowiedzieć, fajna teoria, ale, ale super, jeżeli to się przećwiczy.
Zainspiruj się naturą. Antonio Gaudi, to ten od secesji hiszpańskiej i od katedry La Sagrada Familia. Czy na przykład to słynne Think outside the box. Tak? Czyli po prostu właśnie myśl poza schematami, tu jest akurat Igor Strawiński. Co my tutaj dalej mamy? No to, co już mówiłem zresztą a propos tych map, tej mapy muzułmańskiej, która jakby pokazała świat odwrócony. Turn things on their head. Postaw rzeczy na głowie, tak? Zupełnie, zupełnie popatrz na to jakby z innej perspektywy. E, tu mamy na przykład spróbuj kombinacji, różnych połączeń i tak dalej. Sam Gutenberg. Kochani, ta książka, no, no oczywiście jest do zamówienia, ale ktoś zaraz może powiedzieć, no dobra, no ale teraz jest trudno. Jasne, ja jestem też na to przygotowany. I to zaraz powiem. Natomiast ja bym chciał powiedzieć, że to, co w tej książce jest w ogóle super, to to, że ona na samym początku jakby zestawia dwa typy szkół. Taką tradycyjną szkołę i szkołę dla geniuszy. Ale nie, że dla takich dzieci, wiecie, które się rodzą po prostu i są absolutnie, rozwalają wszystkie testy sprawdziane, to nie o to chodzi. To bardziej trzeba rozumieć jako szkołę, która niejako kształci, stymuluje do rozwoju geniuszu, talentu, który każdy z nas ma. I tak bardzo szybko powiem tylko tyle, że w tradycyjnej szkole, tak jak oni tutaj piszą, to nauczyciel zadaje pytania i on zna poprawne odpowiedzi. Odpowiedź najczęściej jest jedna poprawna. Każdy z nas musi pracować głównie z użyciem logiki i nie można się mylić tak naprawdę, tak? Jeżeli się pomylisz, to masz błąd. Często skutkujący tym, że musisz jeszcze raz napisać sprawdzian. Natomiast szkoła, która naprawdę realnie rozwija, to jest szkoła, w której stawiamy pytania, wszyscy, łącznie z nauczycielem, i to takie, na które jeszcze nie znamy w ogóle odpowiedzi. Tak wiecie, wybiegamy w przyszłości, w ogóle w przestrzeń. Nawet na zasadzie, ej, a jak myślicie, istnieje życie na Ziemi czy nie? To stymuluje poznanie. Dalej, e, bardzo e, wiele odpowiedzi możliwych, dobrych i tak dalej. Zrywamy z tym terrorem jednej odpowiedzi. Dalej, znajdujemy odpowiedź jakby nie tylko przez samą analizę logiczną, która oczywiście jest ważna, ale jest tylko elementem poszukiwania odpowiedzi, ale także przez intuicję, poprzez szukanie, poprzez eksperymentowanie, testowanie, sprawdzanie i podejmujemy wiele prób i często się mylimy. No, bo to jest normalne w procesie poszukiwań. I jakby przestajemy się bać. Przestajemy się bać, że zrobimy coś złego, że się pomylimy w czymś. No okej, to jest naturalne. Kochani, <clears throat> i właśnie jakby te różne cechy, które w tej książce są pisane, one są cechami, e, które no w zasadzie rozwijają się właśnie wtedy, kiedy człowiek nie żyje w terrorze lęku, który niestety system nam często funduje. No dobra, ktoś powie, no ale to co w takim razie zrobić, jeżeli na przykład z tą książką może być problem? No ja tutaj, <clears throat> kończąc punkt drugi, przechodząc jednocześnie do trzeciego, w zasadzie do zadania, e, mogę powiedzieć tak, że Otóż wydawnictwo Widnokrąg w Polsce wydało takie duże książki. Nie? To są takie artbooki, creative booki. Idol o Poli Negri, idol o Fridzie Kahlo, idol o Marii Skłodowskiej-Curie i jest jeszcze idol o Mikołaju Koperniku, ale pożyczyłem go. I to jest super, dlatego że w środku to jest nie tylko elementy biografii, ale jest bardzo też dużo takich rzeczy, które można sobie po prostu manualnie ogarnąć, pobawić się, poprzyklejać naklejki, w ogóle takie wiecie, i to, to naprawdę serio, to ja się na przykład dużo z tego uczę. Jakieś komory jonizacyjne i tak dalej. Uczymy się przez zabawę, nie? Dalej, wczoraj doszła do mnie książka, znaczy zestaw książek, chyba po miesiącu, yy, wydawnictwa, które się nazywa kultowy kropka p l, jeżeli to dobrze widzę, ale sprawdzę, żeby tutaj się nie pomylić. Yy, kurczę, no powiedzmy, że jeżeli się pomyliłem, to wszystkich elegancko przeproszę. Tu jest napisane Burda Media Polska, więc w sumie już sam nie wiem. W każdym razie, to jest taka cała seria. Yy, Albert Einstein, Anna Frank, tu mamy Galileusz, co mamy tu? O, proszę właśnie, Maria Skłodowska-Curie, yy, Maria Montessori, czyli ekspertka od edukacji, Karol Darwin. I tak jak tutaj jest taka dołączona ulotka, to w ogóle wychodzi na to, że to będzie w ogóle cała seria. Chcę powiedzieć, że jest dużo w tej chwili wydawanych takich dzieł, które po prostu pokazują w bardzo fajny, w bardzo prosty sposób <laughs> ludzi, którzy myśleli inaczej. Wydawnictwo Media Rodzina wydała, wydało taką genialną pomarańczową książkę o czterdzieści, nie wiem jak to odmienić, czterdzieści dwa dzieci, które zmieniły świat. Mega mi się to podoba. <laughs> Naprawdę mega, bo to jest pokazane, jaka wielka moc nas drzemie. Niedługo y, wychodzi, dzisiaj zresztą y, i wczoraj no, pisałem o tym szczęśliwy, bo akurat jeden z moich uczniów oraz y, dzieciaki Marty Florkiewicz-Borkowskiej w ramach Słowa Krzywdzą są również bohaterami tej książki. Wychodzi książka Young Power, to jest książka przegenialnej Justyny Sucheckiej, super dziennikarki edukacyjnej. szóstego maja to są po prostu, to są po prostu historie młodych ludzi, którzy robią rzeczy wielkie. Więc nie dajmy sobie wmówić, że młody człowiek nie może robić rzeczy wow. Serio. E, tak jak zresztą Galadriela powiedziała do Froda. Ona powiedziała jasno, nawet najmniejsza istota może zmienić bieg dziejów. I najśmieszniejsze jest to, że to tak już niejednokrotnie bywało. Jakie z tym jest związane zadanie? Słuchajcie, po prostu ja bym chciał, żebyście przyjrzeli się historiom różnych ludzi. Wiecie, to nie muszą być ludzie pod tytułem Albert Einstein. To mogą być ludzie, których w ogóle nikt nie wie. To może być wasza babcia, wasz dziadek. Ja mam takie historie w rodzinie i się podzielę z wami. Ludzi, którzy może nawet nie zostały o nich jeszcze napisane książki. A może będą. Może to wy to spiszecie. Ludzi, którzy w swoim życiu zrobili coś takiego wow. Zmienili sposób patrzenia na rzeczywistość, zmienili sposób patrzenia na świat. Może zmienili w ogóle życie wasze.
Pomyślcie o takich ludziach. I byłoby super, gdybyście o nich napisali. Kochani, to tyle. Życzę Wam dobrego weekendu. Mm, odpocznijcie, naprawdę odpocznijcie, bo to wszystko związane z kwarantanną jest męczące. E, I widzimy się w poniedziałek, a tymczasem właśnie wybiła trzynasta minuta <laughs> nagrania. Ale ponieważ ja się trzynastki nie boję, no to co? No to generalnie nie muszę przerywać, ale nie, serio przerwę, bo to już jest dość długo. Ściskam Was bardzo, bardzo, bardzo mocno. Dziękuję oczywiście za wszystkie piękne słowa. Jeszcze raz. No i po prostu do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło.